Dobra, dzisiaj jest ze mną czarny.
Siema, dzisiaj gramy z tym oto Mullermulshem w Pentality Challenge. Em, trzymajcie za mnie kciuki, żebym to ja wygrał, bo ja muszę wygrać. I wpadnijcie na mój kanał, link macie w opisie. Dalej będzie inna...
A tu też mojego...
To tam głupkowato się odezwał, ale najpierw będzie normalna piłka, a w dalszej części filmu będzie inna, ale to żeby się dowiedzieć, e, to e, oglądajcie do samego końca. Miłego oglądania. A więc zaczynamy! Pierwszy strzał, ja zaczynam. Aj, ale mój drugi strzał. Ogólnie trzeci. Jest! E, trzecia kolejka. Subskrybujcie jego kanał i mój. Trzeci strzał. Trzeci strzał. E, czwarta kolejka, czwarty strzał. Ale siada! Czwarty strzał. Jest! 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 Piąta kolejka, decydujący strzał. Jak ja strzelę, to wygrywam. Jest jeden zero dla mnie i gramy inną piłką. Nie no, obronił to dziad! Obronił! Ja nie! Nie! Ja nie! Nie! Ale go! Dobra, druga piłka inna, bo taka gąbka, ale ja pierwszy strzelam. O, w tym za dużo nie strzelę. Pierwszy strzał. Ha! Drugi strzał, teraz się uda, zobaczycie.
Nie sądzę. No mówiłem.
Było blisko. Ale skończę drugą kolejkę. Mój drugi strzał, teraz padnie, teraz padnie, patrz.
No nie sądzę. No mówiłem, no kurde.
Dobra, teraz ja strzelam trzecią kolejkę, zobaczycie.
Nie.
Teraz na pewno strzelę.
No mówiłem, znowu nie.
Skibidi.
Łatwo z nimi.
Nie subskrybujcie. Strzelam! Strzelę to!
Nie. Nie strzeli. Mówię wam.
No właśnie.
<laughs>
Nie subskrybujcie.
Teraz kończę czwartą kolejkę.
Parte Cristiano!
Teraz kończę czwartą kolejkę.
Parte Cristiano!
Teraz kończę czwartą kolejkę.
Parte Cristiano! Tyś gola to robisz.
Dobra, teraz strzelam to widzowie. I zostawiacie na moim.
Tyś gola to robisz.
Dobra, teraz strzelam to widzowie. I zostawiacie na moim.
Tak czy jak on tego? Smutny czarny.
Jak to się stało?
Tak czy jak on tego? Smutny czarny.
Jak to się stało? Operator strzela. Bartek Cristiano! Co za obrona! Ale czy będzie dobitka? Jakiś typ randomowy przybiegł? Typ randomowy nie umie podbić piłki! Próbuje oszukać operatora! Ale piłka poza...